Dzień dobry, zapraszam na poranne pociągi ze stacji Warszawa Wschodnia. Widać jeszcze księżyc, a za chwilkę wjadą Karkonosze, czyli pociąg ze stacji Szklarska Poręba Górna, prowadzony przez starą lokomotywę EP07 1049. A za niecałe 3 minuty odjedzie pociąg Panorama do stacji Wrocław Główny. Pociąg już stoi na torze 10 przy peronie pierwszym. Prowadzi skład EU200 013.
Arrives on track 12, platform 1.
Podstawia się Berlin-Warszawa Express.
Carriage number 272, 200.
Zapowiada się dzisiaj bardzo ładny dzień. Na razie zaledwie 4 stopnie na plusie. Pociąg Panorama rusza punktualnie. Przed nami niebieski Vectron Beacon, który poprowadzi skład w dniu dzisiejszym i na czele składu wagon 272 klasy pierwszej. Na razie pociągi jeżdżą punktualnie. Express Intercity Berlin-Warszawa Express. Ten wagon został wyprodukowany w 1991 roku i przeszedł modernizację, jak bardzo wiele innych wagonów, które ma w taborze PKP Intercity. Intercity Daszyński, Pesa Dart, pociąg z Białegostoku do Bielsko-Białej Głównej. Do stacji Przemyśl Główny podstawia się Intercity Witos. Ale pociąg pojedzie tylko do stacji Sandomierz, bo dalej na odcinku Sandomierz-Rzeszów jest zastępcza komunikacja autobusowa. Jestem teraz w środku pociągu Witos i nagrywamy inny skład PKP Intercity. Być może to Zamenhof.
Do odjazdu pozostały 2 minuty, a więc niewiele czasu. EP08 011 prowadzi w dniu dzisiejszym ten skład. Lokomotywa EP08 jest już gotowa do drogi. Na semaforze wyjazdowym jest już podany sygnał, który pozwala opuścić stację. Pociąg Witos rusza punktualnie. Zdążyłem w ostatniej chwili na pociąg Uznam ze stacji Świnoujście. Ekstra. Ekstra, tym bardziej, że jest stara lokomotywa. O! Wagon niedostępny dla podróżnych, wojskowy.
Ze stacji Warszawa Lotnisko Chopina do stacji Sulejówek Płocka.
No ładnie.
23 przy peronie 7.
Pociąg przyjechał punktualnie. Tak wygląda z zewnątrz ten wagon. Stacja Wrocław. No, zobaczymy, jak wygląda w środku. Wygląda na komfortowy.
Dzisiejszy Składu do stacji Bielsko-Biała Główna
I być może ta jedynka także jest podesłana. Pociąg z Tłuszcza do Sochaczewa. Jedynka także jest podesłana. EP07 1014 po modernizacji. Zmodernizowane reflektory oraz szyby.
No i pewnie nie tylko to. Na torze międzyperonowym stoi siódemka, a nieco dalej podstawia się kolejny skład. Najprawdopodobniej to pociąg Intercity Strzelecki z godziny 7:09. A za kilkanaście minut powinno na stacji pojawić się słońce. EP07 332 odpalona, a pociąg Uznam za chwilkę będzie zjeżdżać. Stoi na stacji zaledwie 4 minuty, a już ma sygnał zjazdowy. RP1 poszło, no i skład rusza. I dobrze.
Pociąg SKM linii S2 ze stacji Sulejówek Miłosna do stacji Warszawa Lotnisko Chopina jedzie na tor 22 przy peronie 6.
Pociąg Uznam z dodatkowymi wagonami.
Pociąg Intercity Strzelecki ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Zielona Góra przez stację Warszawa Centralna, Łowicz Główny, Konin, Poznań Główny odjedzie z toru 12 przy peronie pierwszym.
W dalszą drogę rusza Daszyński, a obok nas wjeżdża pociąg Lazur z Łodzi Fabrycznej do Gdyni Głównej, prowadzony przez Griffina EU160.
Pociąg prowadzi wagony do stacji Gorzów Wielkopolski.
Wagon combo. A następny w kolejce pociąg to Bystrzyca. Uda mi się jeszcze nagrać Strzeleckiego. Do odjazdu została minuta.
22 przy peronie 6.
Robi się piękny dzień.
Do stacji Łódź jedzie na tor 20 przy peronie 6.
EU160 002 z pociągiem Strzelecki.
Ostatnie trzy wagony jadą do stacji Gorzów Wielkopolski, a pierwsze cztery do Zielonej Góry Głównej. Na tor 12 wjeżdża Bystrzyca ze stacji Lublin Główny. Godzina 7:29. Punktualnie rusza pociąg Tatry do Zakopanego. Skład prowadzi EU200 008. I jak w każdym pociągu kategorii Express Intercity, planowo mamy wagon gastronomiczny. Grupa wagonów klasy drugiej. Kilka minut opóźnienia ma w dniu dzisiejszym pociąg TLK Katamaran, który jedzie z Gdyni do Łodzi. EU160 043. W końcu robi się przyjemnie ciepło, chociaż cały czas para leci. Mamy jakieś 6 stopni. Na tor 10 podstawia się kolejny skład Express Intercity, tym razem Bolesław Prus, który pojedzie do Szczecina. Ale to za około 12 minut. Jako pierwszy rusza pociąg Katamaran. Myślałem, że pierwszy poleci jednak Express Intercity Premium, ale on odjedzie z opóźnieniem kilku minut. No a pociąg Katamaran może nadrobi to niewielkie opóźnienie. Też zobaczcie, jak sporo liści jeszcze mają na drzewach tutaj. Te drzewa są piękne po prostu.
Sądząc po długości, to musi być pociąg Zosia. Konkretny skład. Wjeżdża spalinowa Gama oraz rusza Express Intercity Premium do stacji Bielsko-Biała Główna z numerem pociągu 1400. ED 250 009. Na razie bardzo niewielu pasażerów. Wjeżdża kończący bieg pociąg Radomiak ze stacji Skarżysko-Kamienna oraz SKMK linia S3 kierunek Legionowo. A do odjazdu powoli szykuje się pociąg Bolesław Prus. Przed nami EU200 007. Wjeżdża także pociąg spółki Polregio, który odjedzie do stacji Łódź Fabryczna o godzinie 8:04.